Byłem przed chwilą w galerii handlowej tutaj w okolicy. Piękny, słoneczny dzień i jedna rzecz, której nigdy nie jestem w stanie do końca zrozumieć. Dlaczego wszyscy tak bardzo cisną na to, żeby parkować pięć metrów od wejścia, tak? Dlaczego miejsca parkingowe wszystkie są zajęte w okolicy w promieniu stu metrów, a pięćdziesiąt metrów dalej już nie ma zupełnie nikogo i tak wszyscy tam warują wręcz na te miejsca i się, i się biją o nie. To rodzi jeden zdecydowany problem i też dosyć spore ryzyko. Im więcej samochodów, im ciaśniej, tym łatwiej jest o to, żeby ktoś uderzył drzwiami w nasz samochód i w jakiś sposób go uszkodził. W końcu chyba nie ma nic bardziej irytującego jak nowy samochód i a, na przykład złuszczony lakier, a, czy też jakieś, broń Boże, wgniecenie na drzwiach albo innych elementach karoserii na skutek tego, że ktoś po prostu beztrosko wysiadał z samochodu, bądź też do niego wsiadał. Ja mm, mam dwie zasady takie podstawowe. E, po pierwsze, nie staję tam, gdzie jest gęsto. Bardzo chętnie mogę się przejść, zwłaszcza w taki dzień. E, zaparkować nieco dalej, gdzie na spokojnie można znaleźć po prostu wolną przestrzeń, dużo wolnej przestrzeni. A druga zasada, nie staję obok wraków. Nie mówię celowo obok starych samochodów, bo stare samochody mogą być zadbane i kierowca, właściciel może w należyty sposób obchodzić się nie tylko ze swoim samochodem, ale przede wszystkim z cudzą własnością. Niejednokrotnie widziałem na własne oczy, w jaki sposób wychodzą rodziny z takiego właśnie rzęcha w sposób bardzo nieopatrzny, beztroski, po prostu w jakiś sposób uszkadzając samochód, który stoi obok. Czy ktoś się do tego przyzna albo zostawi kartkę na drzwiach samochodu, który się uszkodziło i przyzna się do tego, że, że w jakiś sposób na przykład uszkodził lakier bądź też wgniótł w karoserię. Oczywiście, że nie. Zwłaszcza właściciel takiego wraku, który no, nie będzie się poczuwać do winy, chociażby ze względów po prostu finansowych. I e, niszcząc e, te, taki samochód, który kosztuje kilkadziesiąt albo czasami nawet kilkaset tysięcy złotych, no byłoby mu ciężko w jakikolwiek sposób zrekompensować tego typu rzeczy bez udziału ubezpieczyciela. A tego oczywiście nikt by nie chciał, więc nie ma takiej odwagi cywilnej, żeby ktokolwiek się przyznał wam do tego, że wziął i porysował drzwiami, bądź też wgniótł karoserię waszego samochodu. No to raczej nie można liczyć na to, że ktokolwiek się przyzna do czegoś takiego, dlatego lepiej jest liczyć po prostu na siebie i profilaktycznie stawać gdzieś dalej, a na pewno nie stawać obok, ciasno obok innych rzęchów. Oczywiście nie wykluczymy tego, że obok nas w międzyczasie nie stanie, nie stanie ktoś takim samochodem i w sposób właśnie taki bardzo brawurowy będzie wysiadać z samochodu. Oczywiście zdarzają się wypadki typu mocniejszy podmuch wiatru przy wysiadaniu i w takiej sytuacji można zachować się, zachować się w sposób taki no, bardziej honorowy i po prostu przyznać się do tego, zwłaszcza jeżeli no, drogi samochód dość się uszkodziło albo nowy, bo nie ma chyba nic gorszego.
A w przeszłości zdarzały mi się takie sytuacje. Na szczęście nie w tym samochodzie, przez odstukać pół roku czasu nie, e, przynajmniej nie zauważyłem czegoś takiego. E, ale powiem wam, że w niebieskiej Octavii na przykład to było permanentne. Nie wiem dlaczego, ale akurat ten samochód bardzo kochał, e, kochali inni, którzy, którzy wysiadali na parkingu i no tam tych szkód trochę było i wtedy też właśnie po raz pierwszy zdecydowałem się na zakup lakieru zaprawkowego. A w tym samochodzie oczywiście też mam lakier zaprawkowy. Poprosiłem już przy zakupie tego samochodu, żeby doposażono mnie w coś takiego i pokażę wam, jak to wygląda. Na szczęście nie musiałem go używać, znaczy używałem go raz, ale na zderzaku, e, z tego względu, że po prostu pojawił się dosyć spory odprysk e, do gołego plastiku, e, po prostu kamień musiał uderzyć przy jakiejś większej prędkości. E, Najlepiej jest zamówić w A S O. Dlaczego w A S O? E, Dlatego, ponieważ i mamy pewność, że to jest numer, e, że to jest kolor w pełni kompatybilny z naszym lakierem. Czyli tutaj mamy nazwę właśnie Alpenweiss drei, numer koloru to jest trzysta i e, wiemy, że na pewno ten lakier zaprawkowy nie narobi większej szkody. E, W przypadku mm, większości takich zestawów lakierów zaprawkowych mamy do czynienia z białą bazą, której używamy w pierwszej kolejności po odtłuszczeniu i wymieszaniu lakieru. Tam w środku znajduje się taki, taki malutki pędzelek, taki sam jak jest, jaki jest dodawany do lakierów do paznokci. Mniej więcej tak samo się maluje, tylko podstawowa kwestia i zasada jest taka, że mniej znaczy więcej. Mniej lakieru znaczy lepszy efekt. I do wykończenia jest oczywiście lakier bezbarwny, który w taki sam sposób bardzo oszczędny dawkujemy na, na karoserię. A ktoś powie od razu, że zakup oryginalnego lakieru musi być drogą rzeczą. Nie, takie pudełeczko, słuchajcie, kosztowało pięćdziesiąt złotych brutto i mm, odstukać do tej pory zbyt często się nie przydawało, oprócz właśnie jednego, jednej tam sytuacji, którą zauważyłem na zderzaku na skutek uderzenia po prostu kamienia. Tak więc słuchajcie, życzę jak najmniej takich sytuacji, w których będziecie się wkurzać na to, w jaki sposób inni podchodzą do cudzej własności i że taki lakier zaprawkowy nie będzie się wam przydawać, jednakże myślę, że warto w niego się zaopatrzyć i na bieżąco usuwać wszelkiego rodzaju niewielkie, miejmy nadzieję, zniszczenia. To na dzisiaj tyle.